Dostałem dzisiaj kosiarkę Husqvarna Automower model czterysta trzydzieści pięć X. Jest kosiarką wyjątkową. Dlaczego jest wyjątkowa? Ma napęd na wszystkie koła. Zdecydowanie ułatwia to pracę w terenie pochyłym i w zasadzie tylko na takim ją testowałem. Nie testowałem ją na prostym, bo to chyba bez sensu. Kosiarka właśnie tym się wyróżnia. Nie wiedziałem o innej ciekawej rozwiązaniu, mianowicie o wahliwej tylnej osi. Zdecydowanie jest to na plus tej kosiarki. Pomysł jest chyba zaczerpnięty z riderów Husqvarna. W momencie, kiedy są większe dziury, większe nierówności na tych pochyłościach, no daje radę, po prostu daje radę. Sam byłem zaskoczony, że na zroszonej, mokrej powierzchni jest w stanie wjechać, a ja niekoniecznie byłem w stanie wejść. Z uwagi na to, że dostałem kosiarkę tylko na kilka dni, nie kombinowaliśmy, zamontowaliśmy ją na terenie przed sklepem. Na pewno nie można tego terenu nazwać trawnikiem, jest to bardziej nieużytek. I stwierdziłem, że jeżeli kosiarka sobie tam poradzi, to poradzi sobie na każdym trawniku, który będzie musiała obsługiwać. Teren, jak sobie zobaczycie na filmiku, no jest trudny, jest trudny, to jest bardziej łąka, wykoszona przez nas tylko do poziomu takiego pod kostkę, a później wpuściliśmy kosiarkę. Czujniki ultradźwiękowe, jest to zaczerpnięte z modelu wcześniejszego czterysta pięćdziesiąt. Poprawia to po prostu czas koszenia, bo kosiarka zawczasu jest w stanie wykryć przeszkodę i zwolnić. Co to daje? Generalnie kosiarka po prostu szybciej kosi. Taka jest mniej więcej zasada, która przypisywała projektowaniu tego rozwiązania. Też jest raczej wyjątkowe. Jak widać na filmiku, w niektórych podejściach, z uwagi na to, że kosiarka jest dość długa w stosunku do innych automowerów, ma troszeczkę niższy prześwit. Ale projektanci sobie z tym poradzili, ponieważ kosiarka w momencie, kiedy zawiśnie z przodu na zderzaku, co zauważyłem na filmiku i później w trakcie pracy, kosiarka po prostu obraca się i wjeżdża pod górę tyłem. Nie był to odosobniony przypadek. Przez trzy godziny robiła to w zasadzie non-stop. Jeżeli nie radziła sobie z prześwitem, bo się teoretycznie mogła zawiesić, nie napierała, nie mieliła kołami, nie, nie robiła nic na siłę, po prostu wycofała się, obróciła i wjechała tyłem. Ten typ rozwiązywania problemów z podjeżdżaniem pod trudniejsze tereny już był stosowany, znaczy już był zauważany w, we wcześniejszych modelach, tylko z uwagi na to, że ta kosiarka jest dłuższa, ma troszeczkę niższy prześwit, ona wykorzystuje to częściej niż poprzednie modele, z uwagi na to, że tamte są po prostu krótsze.
Model kosiarki czterysta trzydzieści pięć X A W D jest wyposażony w intuicyjny panel sterowania. Jest on inny niż w, w starszej generacji kosiarkach i tych do mniejszych terenów, ale myślę, że jest do ogarnięcia w ciągu dziesięciu minut i chyba go wolę niż tamte starsze. Dodatkowo oczywiście sterowanie jest przez telefon komórkowy. Ja to preferuję, osiemdziesiąt procent naszych klientów zdecydowanie również jest tego zdania, że aplikacja jest prosta, intuicyjna i tu jest, tutaj nie jest nic więcej dodane, nie jest nic, nic ujęte, jest tak jak ma być. Kosiarka w momencie, kiedy zaczyna szukać bazy, do, po dojechaniu do bazy nie parkuje jak większość kosiarek automower Husqvarna przodem, ale jako ciekawostkę podam, że parkuje tyłem. Łatwo się podpina, baza dokująca w zasadzie wygląda tak samo jak w kosiarkach wcześniejszych. Tutaj ciężko coś powiedzieć o, o wadach i zaletach, no bo to jest rozwiązanie powszechnie znane. Testowaliśmy kosiarkę w terenie o nachyleniu sześćdziesięciu pięciu procent. Tak wyliczaliśmy z bratem. Matematyka nie jest naszą silną stroną. Musimy zaufać producentowi, że rzeczywiście wypisał siedemdziesiąt. Myślę, że to jest bardzo zbliżone to, co powinno, to co jest w papierach z uwagi na trudność poruszania się po tym terenie dla człowieka, co dopiero dla kosiarki.